A po co mi ta matma?
Zadanie drugie. Funkcja f jest określona wzorem f od x równa się x do potęgi trzeciej minus 8 podzielić przez x minus 2 dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od 2. No to podali nam dziedzinę. Wartość pochodnej tej funkcji dla argumentu x równa się 1 druga jest równa. No to takie typowe zadanie po prostu na pochodną, czyli my musimy policzyć naszą pochodną po prostu tutaj w tym zadaniu, czyli nasze f' od x. I tutaj mamy dzielenie, czyli pamiętajcie, że najpierw musimy policzyć pochodną naszego licznika, czyli z tego pochodną, pomnożymy to przez mianownik, o, i później mamy odejmowanie, licznik, czyli x do trzeciej minus 8, razy pochodna naszego mianownika, czyli tu już będzie prim, i to dzielimy wszystko przez nasz mianownik do kwadratu po prostu, również macie to w karcie wzorów. No dobra, no to tak, pochodna x do trzeciej to będzie 3x kwadrat, pochodna minus 8 to jest 0, no to tyle razy x minus 2, ok. Minus x do trzeciej minus 8 i pochodna x to 1, pochodna minus 2 to 0, czyli tu mamy po prostu 1. No i podzielić przez x minus 2, ja nie będę tego podnosić do kwadratu, myślę, że nie ma sensu. Równa się, równa się, no i co? No dobra, zróbmy z tym porządek, czyli tu mamy 3x do trzeciej minus 6x kwadrat, to będzie minus x do trzeciej, dodać 8, podzielić przez x minus 2, no dobra, do kwadratu oczywiście. No to tu będzie ile? To będzie co? No to będzie 2x do potęgi trzeciej minus 6x kwadrat, dodać 8, dzielić przez x minus 2 do kwadratu. No i teraz musimy policzyć naszą pochodną, czyli f' dla naszej jednej drugiej, czyli trzeba tu wstawić wszędzie za x jedną drugą, no i policzyć, ile to będzie równe po prostu. Czyli równa się i tu będzie 2 razy co? No 1 ósma od razu, bo to do trzeciej potęgi, minus 6 razy 1 czwarta, dodać 8, podzielić przez 1 druga minus 2 to będą minus 3 drugie do kwadratu. O, dobra, no i liczymy. No i tak, tu się coś skróci, tu będzie 1, tu będzie 4, czyli tutaj mamy po prostu 1 czwartą, a tu będzie minus 6 czwartych, czyli 1 czwarta minus 6 czwartych to będzie minus 5 czwartych, minus 5 czwartych, ok. No i to na czwarte to zamienimy, to będzie 8 razy 4, czyli 32 czwarte, a tutaj się zrobi 9 czwartych, tak? Ok. Równa się, równa się. Minus 5 plus 32, no to będzie 27 czwartych i tu pomnożymy przez odwrotność, czyli razy 4 dziewiąte. Czwórki się skracają, tutaj również się to skróci na 9, tu będzie 3, no to to wychodzi ładnie 3.
O, mamy taką odpowiedź, mamy taką odpowiedź, odpowiedź C. Lecimy dalej. Jeśli chodzi o trudność tego zadania, to mam nadzieję, że nikt z Was po prostu nie policzył pochodną z tego dzielenia, że to jest pochodna licznika przez pochodna mianownika. Tak to niestety nie działa. Dzielenie w pochodnej, no to trochę bardziej skomplikowana sprawa. No jeżeli tak policzyliście, to niestety byłoby źle. Natomiast jeżeli wiecie co i jak z pochodnymi, no to takie zadanie, no trochę tutaj algebry, trochę arytmetyki, no można było się gdzieś tu machnąć o tych ułamkach i tak dalej, no to załóżmy, bym tu dał tak z 3 na 10. Lecimy dalej.
A po co mi ta matma?